Dzień dobry Państwu, nazywam się Edyta Paradowska, witam serdecznie w P L jeden. Pierwsza restauracja w Legionowie, która się otwiera. Przez ostatni tydzień Państwo spotykaliście się z wieloma właścicielami i współwłaścicielami restauracji. Tych restauracji miało otworzyć się dzisiaj bardzo dużo. Zdecydował się tylko Pan, tylko Pan się odważył. Proszę mi powiedzieć, na czym, czego się boją restauratorzy?
Witam, Maciej Adamski. Restauratorzy, ja się wcale nie dziwię, że się nie, nie pootwierali. Każdy z nas ma jakieś jeszcze interesy, jakieś biznesy. Ci, którzy mają większe biznesy, z których żyją, i jeszcze jakieś dochody mają z tego, boją się stracić wszystkiego, ponieważ boją się kar administracyjnych, boją się, że poborca skarbowy wejdzie na konto, pozamyka wszystko i już ani z restauracji nie ma żadnych pieniędzy, ani z innego interesu. Tego się boją restauratorzy, dlatego nie dziwię się wcale, nie dziwię się wcale, że się nie otworzyli, a dziękuję im za wsparcie, którego mi udzielają cały czas.
Proszę Pana, nie otworzyli się, ale przecież restauracja, która nie działa, to są też koszty. I ile i jak długo zamknięta była Pana restauracja?
Nasza restauracja jest zamknięta około stu dni. Przez ten czas nie zarabialiśmy praktycznie żadnych pieniędzy. Jest to cały czas dokładanie do interesu na tych wynosach, które ludzie nieraz mówią, no ale przecież macie odbiór, macie wynosy, jedzenie na wynos. Ludzie nie mają pojęcia, ci, którzy nie prowadzą tego, nie mają pojęcia, o czym mówią, ponieważ z tego nie ma żadnych kompletnie pieniędzy. To nie starcza nawet na prąd. Zysk z takich wywozów, wynosów nie starczy nawet na prąd w tej restauracji.
Dobrze, proszę Pana, ile kosztuje utrzymanie takiej niedziałającej restauracji miesięcznie?
Miesięcznie, żeby utrzymać ludzi wszystkich, opłaty wszystkie, no to jest kwota rzędu siedemdziesięciu tysięcy.
siedemdziesiąt razy trzy, tak? To są, to są te koszty, które musiał Pan ponieść, nie zarabiając pieniędzy.
Nie, proszę panią, siedemdziesiąt razy sześć na chwilę obecną, ponieważ e, sześć miesięcy restauracja nie jest czynna w tym roku, tak? To jest siedemdziesiąt tysięcy miesięcznie razy sześć, łatwo sobie policzyć, ile to jest pieniędzy, których żeśmy nie zarobili.
Musiał Pan brać kredyty?
Na szczęście nie mamy niczego w kredytach i na szczęście nie musieliśmy tych kredytów brać. Próbowaliśmy to z własnych oszczędności, próbowaliśmy to po prostu zarabiając w jakikolwiek sposób. Nawet wpadliśmy na taki pomysł, jak widać na zewnątrz jest namiot wystawiony. Mieliśmy tam kiermasz przedświąteczny, świąteczny, gdzie byliśmy zmuszeni nawet do sprzedaży naszych produktów na zewnątrz, żeby wyjść do ludzi trochę i pokazać im, że istniejemy. Bardzo fajne zainteresowanie tym było. Sprzedawaliśmy pierogi, wędliny, wszystko, co produkujemy w tych restauracjach własnymi rękoma.
E, I to nas trzymało przy życiu, że tak powiem. I z tego jeszcze były jakieś pieniążki. Wiadomo, że teraz w, w okresie, kiedy są mrozy, ciężko jest tam stanąć. No i na chwilę obecną żeśmy przyhamowali to. No ze względu na to, co się dzieje teraz tutaj w tej <laughs> restauracji, no też nie mam czasu na to. Ale jeżeli będzie trzeba, to powrócę do tego.
Restauracja została otworzona trzy minuty temu. Pierwsi goście już są, czekali przed drzwiami. Spodziewa się pan dzisiaj y, policji, sanepidu?
Tak, spodziewam się i policji, i sanepidu. Jestem przygotowany na tą wizytę. Może jedno, może dwie, może trzy, nie wiem. Nie wiem, jak do tego służby podejdą. Mam nadzieję, że tak jak napisałem, służby po prostu zachowują, zachowa-, pozostaną ludźmi. My jesteśmy ludźmi, my nie jesteśmy przestępcami. My chcemy uczciwie pracować tak jak do tej pory i normalnie żyć, normalnie funkcjonować. Nie jesteśmy przestępcami, jesteśmy ludźmi, którzy mają swoje biznesy, w których żyją, utrzymują rodziny i pracowników przede wszystkim, to jest najważniejsze.
Czy musiał pan zwolnić ludzi?
Część ludzi musieliśmy zwolnić oczywiście, bo nie mieliśmy po prostu dla nich pracy. Nie mieliśmy dla nich pracy, część e, ludzi też odeszło, ponieważ nie mieliśmy na tyle pracy, żeby zarabiali tak, jak to było wcześniej, tak? To, to różnica jest bardzo ogromna różnica. Ci najwytrwalsi, no próbujemy, że tak powiem, jakoś to cały czas um, utrzymywać, płacić normalne pensje. Nie spóźniamy się z pensjami jeszcze, jeszcze, ale prawda jest taka, że to jest ostatni miesiąc kiedy naszego normalnego funkcjonowania. Gdybyśmy nie otworzyli dzisiaj tej restauracji, za miesiąc już byśmy nie mieli pieniędzy.
Czy musiałby pan ogłosić bankructwo?
Musiałbym to wszystko zamknąć. No i niestety tak, zwolnić wszystkich ludzi, którzy nie wiem, gdzie by teraz dostali pracę. Musielibyśmy to wszystko pozamykać i nie wiem, chyba sprzedawać za grosze, bo teraz takie rzeczy restauracyjne można kupić za grosze, ponieważ jest tego tak dużo na rynku, restauracje upadają.
Proszę pana, restauracja będzie funkcjonowała w reżimie sanitarnym. Czy przy takim układzie, co drugi zajęty stolik, jest pan w stanie utrzymać i jeszcze zarobić jakieś pieniądze?
Oczywiście, że jestem w stanie utrzymać i zarobić pieniążki. Tutaj akurat stoliki są tak rozstawione, że te wszystkie stoliki mogą być pełne. Jest to w reżimie sanitarnym, wszędzie są płyny do dezynfekcji. Menadżerka wprowadza ludzi, dezynfekcja rąk przy wejściu. Ludzie siadają w maseczkach i generalnie wszystko jest w reżimie sanitarnym. Wszystko jest zachowane tak, jak należy.
Proszę pana, proszę mi jeszcze powiedzieć, słyszymy zewsząd o pomocy państwa.
Śmieszne pytanie mi teraz pani zadała, które mnie rozbawia i denerwuje. Od już jakiegoś czasu. Pomoc państwa, oczywiście dostaliśmy z pierwszej tarczy pieniądze, było wielkie wow, e, pieniądze dostaliśmy, tylko
Proszę, proszę nam powiedzieć, ile dostał pan pieniędzy?
no w sumie dostaliśmy około stu osiemdziesięciu tysięcy, licząc wszystko, ZUSy odliczając, no to około stu osiemdziesięciu tysięcy. Tylko patrząc na to, e, ile restauracja jest nieczynna i te sto osiemdziesiąt tysięcy, na ile starczy? Można sobie łatwo przeliczyć. To jest dwa i pół miesiąca. To jest dwa i pół miesiąca wtedy, kiedy byliśmy to w marcu, od marca zamknięci. A teraz nie dostaliśmy na tę chwilę obecną nic. Dostaliśmy pięć tysięcy chyba nam przelali i to jest dwa tysiące osiemdziesiąt złotych postojowego. To jest wszystko. To jest śmieszna pomoc w porównaniu do tych strat. My już nawet nie chcemy mm, tej pomocy od państwa, my chcemy po prostu pracować. Niech nas nie zabierają, tak, niczego i niech nas nie karzą, po prostu niech pozwolą nam pracować. My sobie poradzimy doskonale.
Z kuchni płyną niesamowite zapachy. Proszę powiedzieć, co dzisiaj szef kuchni przygotował?
Mm, Dzisiaj nawet sam osobiście gotowałem w nocy, bo jednak jestem tą osobą, która tam rządzi z tamtej strony, ale chciałem kucharzom pomóc. Sam osobiście gotowałem, polecam zrazy wołowe z kluseczkami śląskimi, z buraczkami, polecam żeberka, polecam wszystkie dania, zupy, są pyszne, świeże, wszystko świeże dzisiaj ugotowane.
Czekał pan na ten dzień tyle miesięcy. Proszę powiedzieć, co pan czuje?
Pomimo stresu, trochę jeszcze mam stres, pewnie do pierwszej wizyty służb, jestem szczęśliwy, naprawdę. I jestem chyba dumny sam z siebie i z mojego e, wspólnika Jarosława, z mojej pani menadżer, że i pracowników, że oni tak motywowali mnie do tego, żebyśmy to otworzyli, że widzą, co się dzieje i każdy trzyma kciuki, gratulacje od pracowników, że podjęliśmy taką decyzję. E, także ja i mój wspólnik długo myśleliśmy o tym i podjęliśmy taką decyzję i wiem, że to jest słuszna decyzja. I powiem tak, nie zamknę tej restauracji już. Chyba by musieli mnie stąd wynieść.
Czyli żadne argumenty, kary, mandaty nakładane dzisiaj nie zmienią pana decyzji.
Nie zmienią na pewno mojej decyzji. Zabezpieczyliśmy się troszeczkę, nie powiem w jaki sposób. Mogę tylko zdradzić, że z pustego to i Salomon nie naleje.
Proszę pana, czy kolejni restauratorzy, którzy by rozważali i chcieliby otworzyć swoje restauracje, mogą się z panem kontaktować i pan im pomoże, podpowie, Wleje <laughs> odwagę w ich serce, żeby kolejne miejsca się otwierały.
Specjalnie z moim wspólnikiem Jarkiem pojechaliśmy do restauracji Tesone w Krakowie, która działa od października i naprawdę świetnie sobie radzą. Pojechaliśmy tam, właściciel jest wspaniałym człowiekiem, pomógł nam we wszystkim, podjął, po, pomógł nam w podjęciu tej decyzji. I my, restauratorzy, teraz generalnie też tak do tej pory działaliśmy na tym rynku, że każdy sobie pomaga. Eee, restauracja Tesone zainspirowała nas jeszcze bardziej do tego, żeby to otworzyć, zobaczyć to na własne oczy. Pojechaliśmy, zjedliśmy tam obiad, posiedzieliśmy, widzieliśmy kontrolę policji. Było pysznie, wspaniale. I to dzięki tej restauracji też troszeczkę podjęliśmy. To była taka kropka nad i.
Dobrze, proszę Państwa, dziękujemy bardzo. Jesteśmy tutaj, bo poczekamy, zobaczymy, czy przyjedzie policja, czy przyjedzie sanepid i będziemy się z Państwem łączyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.